Przeczytałeś sto książek z dziedziny biznesu i rozwoju. Czy warto uczyć się dalej? Ja nazywam się Radek i witam Cię w Minutowej Inspiracji. Dzisiejszym tematem jest to, czy warto dalej uczyć się, mimo że już przeczytałeś sto książek z dziedziny biznesu i rozwoju osobistego, obejrzałeś masę materiałów, byłeś na wielu szkoleniach. Czy warto się dalej uczyć, czy nie warto? I według mnie odpowiedź jest bardzo prosta. Dalej warto się uczyć, szkolić i poszerzać swoje horyzonty. Uważam, że ciągła nauka jest bardzo ważnym elementem naszego rozwoju i samorozwoju naszej duchowości, naszego ja i przede wszystkim zrozumienie tego, że kolejne szkolenie, kolejna książka, kolejny jakiś ciekawy materiał nie musi nam dać czegoś nie wiadomo jak wielkiego, tylko wystarczy czasami jedno zdanie. I ja w ten sposób właśnie się uczę od wielu, wielu lat, bo to właśnie to jedno zdanie może zmienić Twoje postrzeganie świata, zwiększyć Twoje zarobki, ale przede wszystkim spowodować, że staniesz się szczęśliwym człowiekiem i będziesz doceniać życie, które masz tu i teraz. A Ty co o tym myślisz? A jeżeli interesują Cię takie materiały, zapraszam Cię do dalszego śledzenia tego profilu.